Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. E, dzisiaj chciałem wam pokazać e, taki układzik, regulator napięcia na stabilizatorze regulowanym L M trzysta siedemnaście. Ja sobie to złożyłem na płytce, e, ale widzę, że słabe światło. E, zasło-, zasłonię rolety może, czekajcie chwilę. Teraz jest chyba lepiej, troszkę. E, ja sobie to złożyłem na płytce uniwersalnej, tak to z tyłu wygląda, trochę nieładnie, ale nieważne. E, na końcu w linku, albo nie wiem, w adnotacji dam wam schemat, mm, do zrobienia tego. E, potrzebne są, e, rzeczy: potencjometr, e, liniowy dziesięć kilo ohmów, kondensatory, e, dwa elektrolityczne, jeden, e, już nie pamiętam, czterdzieści siedem mikrofaradów, e, drugi sto mikrofaradów, rezystor dwieście czterdzieści ohmów, no i stabilizator regulowany L M trzysta siedemnaście. E, ja ten stabilizator zakupiłem za dwa pięćdziesiąt, ale widziałem w internecie to po złotówce takie chodzą. E, teraz wam to pokażę efekt działania i od razu mówię. E, ja użyłem potencjometru, e, logarytmicznego, nie wiem czy widać. O, chyba widać. I rezystora sto ohmów, bo nie miałem innego. Miałem sześćset ohmów, ale to sprawdzałem, to działa tak samo jak na tym. Ale, y, jak zrobicie na dwieście czterdzieści ohmów i potencjometrze, y, liniowym, to powinno działać normalnie. A tutaj jak podłączymy do napięcia dwanaście voltów, to od ośmiu dopiero reguluje w dół. Y, poczekajcie, ja sobie kabel, y, rozwinę. Podłączam go pod mój zasilacz, który możecie pamiętać z poprzednich odcinków. Oczywiście do minusa i do plus dwanaście voltów. Y, ja sobie zrobiłem, że z lewej strony mam wejście, a z prawej strony mam wyjście już, y, regulowane. Teraz sobie podłączę, y, napięcie wejściowe. Pokażę wam, żeby nie było, że was kłamię. Z tego zasilacza będzie, y, to, y, ciągnęło. Włączam zasilanie. Wyłączę wiatraczek. Tutaj już mam miernik.
Chyba nie będzie widać. No dobrze, to ja to podłączę tutaj do wyjść. Oczywiście plus i minus miernika. Miernik jest ustawiony na zakres dwudziestu woltów. Pomiar napięcia stałego. Może tak uda mi się to pokazać. Zobaczcie, zwiększam. No i tak jak mówiłem właśnie, że y, zwiększa no prawie do dziewięciu woltów. Teraz zmniejszam. Wam radzę sobie kupić potencjometr liniowy, no najlepiej. I rezystor dwieście czterdzieści ohmów. No i kondensatory i stabilizator. No jak widzicie, ten układ działa. Można sobie podłączyć takie coś do regulowania na przykład wentylatora, wiatraczka lub co tam innego macie. Na tej zasadzie można sobie zbudować taki mini zasilacz regulowany. I można jakiś wyświetlacz dać i w ogóle. No i w tym filmie to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!